Tarot i wizja. Czy Polska wyjdzie z grupy E podczas Euro 2021 i jak będzie grała? Zaznaczam, iż wykładanie kart na tego typu zawody wiąże się z dużym prawdopodobieństwem mylnego odczytu, który przypomina poniekąd wytypowanie szóstki w lotto. Ciekawości jednak nigdy za mało, biorąc pod uwagę fakt, iż w 2016 roku podczas Euro we Francji wytypowałem, bazując na wizjach i tarocie, kompletną grę Polaków oraz zwycięstwo Portugalii na długo, nim zaczęły się rozgrywki. Polska jest w grupie E. Głównie skupiłem się na tym, czy mamy szansę na to, by wyjść z grupy, wejść do fazy tak zwanej pucharowej i ogólnie na rozgrywce przebiegu meczy. Pierwsze spotkanie rozegramy 14 czerwca 2021 ze Słowacją podczas turnieju. I to, co wyszło. Bardzo niedobrze to wygląda. Widać, że przeliczymy nasze siły. Widoczne będą kontuzje, osłabienia, nawet takie mocne już w pierwszym spotkaniu, które mogą wykluczyć kluczowych graczy naszej reprezentacji. Sousa, trener reprezentacji Polski, może postawić na zły wybór zawodników. Widoczna jest twarda i zaciekła gra między Polską a Słowacją. Linia obrony po naszej stronie może zostać przełamana i zmuszeni będziemy walczyć o wyrównanie, by chociaż zremisować, bądź dotyczyło to będzie drugiej strony. Widzę drugą połowę meczu ze Słowacją, która okaże się kluczowa. Bramka wyrównawcza lub remisowa padnie z główki, piłka uderzona głową i mocno zaznaczone kontuzje.
Oraz to, że mecz będzie ogólnie surowo sędziowany i w wyniku tego mogą zacząć pojawiać się nawet błędy działające na naszą niekorzyść. W kolejnym rozkładzie, który stanowi dla mnie pewnego rodzaju potwierdzenie w aspekcie kart pozytywnych i negatywnych na pytanie, czy odniesiemy zwycięstwo w meczu ze Słowacją, ukazał się remis. Spotkanie, które nie da nam nadziei na pewność w grupie poprzez odwrócone arkana, gwiazda, odwrócona gwiazda, a remis, remisowanie bardzo często wcześniej, gdy wykładałem na rozgrywki meczowe, określał mi w przeszłości arkan sprawiedliwość i w tym miejscu dwukrotnie się powtórzył. No ja tutaj nie wiem, mam nadzieję, że każdy mecz będzie meczem zwycięskim, jak przystało na zdrowego patriotę. No wynik meczu Polska-Słowacja 1-1. W aspekcie najbardziej pozytywnym, ja to uznaję jako własna może życzeniówka podświadoma, to że 2-1, ale jednak ten remis bardzo mocno był tu zaznaczony. I ta druga połowa meczu, w którym właśnie dużo się zmieni. Kolejny mecz, jaki rozegramy, będzie 19 czerwca o 21 godzinie z Hiszpanią będziemy grać. No tak, w tym meczu damy z siebie wszystko, choć i tak może być to za mało, by odnieść zwycięstwo z Hiszpanią. Widzę jedno państwo grające w osłabieniu, co będzie rokowało szansę na ugranie kolejnego remisu. I teraz taki obraz. Wstąpiło ożywcze tchnienie, lecz sił im zabrakło, by odnieść zwycięstwo. Jednakże lekcja przeszłości nie pójdzie w las i szczęście spotka osłabionego. Osłabionego. Ogólnie, biorąc pod uwagę to i poprzednie spotkanie, To widzę niefajne sędziowanie. Jakby sprzedany wynik. Diabeł i sprawiedliwość to takie oszustwo, jakby błędna decyzja sędziego, <clears throat> która będzie warunkowała zwycięstwo tego słabszego. I pomiędzy tymi kartami, pomiędzy diabłem a sprawiedliwością kapłanka. Energie mieszane i bardzo mocno tutaj akcentuje się przeszłość, solidna lekcja przeszłości. Nie rozumiem jednego z różnych wyliczeń. Nie rozumiem właśnie tutaj tego jednego, bo z różnych wyliczeń wypadła liczba 28 w odwróceniu 82. Tutaj nad wyraz optymistycznie powiem Wam, że wygramy ten mecz. Chodzi o co? Dokonałem analiz meczów w przeszłości i mocno zaznacza się okres czasu 1980 i 1972 rok, w których to meczach Polacy odnieśli dwukrotne zwycięstwo nad Hiszpanią. Wynik na pewno nie będzie remisowy. Dużo szczęścia osłabiona drużyna mieć będzie państwa walczącego o zwycięstwo. Pokuszę się o nie porażkę, a zwycięstwo. Dwa aspekty. Tu ukazane właśnie uderzenie, bramka, która pada z głowy i z nogi, ale jakby właśnie tutaj podyktowany rzut karny, który przechyli jakby czarę zwycięstwa. Wynik meczu i tu aż nadzbyt optymistycznie to jest 2-0 dla Polski nad Hiszpanią, w co akurat normalnie patrząc świadomie to ja w to nie wierzę. Możliwe, że nawet wyższy może być wynik, ale również dotyczyć może drugiej strony, że to Hiszpania zwycięży nad Polską i będzie pewna powtórka z przeszłości. Tutaj <clears throat> akcentuje się przeszłość i taka jakby właśnie ta solidna lekcja dla Polski podczas tego meczu w spotkaniu z Hiszpanami. <clears throat> Kolejny mecz grupowy.
Ostatni to rozegramy ze Szwecją 23 czerwca tego roku 2021. Nie wiem, gdzie mecz będzie rozgrywany, ale widzę, że będzie padał deszcz w trakcie spotkania i ogólnie będzie pogoda niesprzyjająca albo murawa będzie po prostu zła, niedobra. <clears throat> No i co? No i dalej widoczne jest zwycięstwo Polski nad Szwecją. Polska-Szwecja 1-0 lub nawet wyższy wynik. Tutaj problematyczny bardzo był mecz z Hiszpanami, jaki będziemy rozgrywać. W stosunku do Słowacji to remis dałby nam jeden punkt, tak? Zwycięstwo nad Hiszpanami i nad Szwecją to tym bardziej dałby nam przewagę taką, że wyszlibyśmy z grupy. Bynajmniej <clears throat> może być tak, że jeden z meczy będzie przegrany. No ale dalej, co tutaj? Podsumowując <clears throat> ogólnie na rozgrywki, na grę polskiej reprezentacji piłki nożnej podczas Mistrzostw Europy 2021, albo odwrócimy bieg historii i wrócimy do dawnych łask, albo pogrążymy się w oczach naszego kraju na długi czas. Jedno z dwóch, jak mawiają na dwoje babka wróżyła. Ogólnie trudno być mi optymistycznym i wolałbym ugryźć się w język. Widzę, że szanse na wyjście z grupy mamy, ale bardzo blade, słabe. Nie aż takie mocne, jakby mogło się zdawać. I tu mocno tak jakby też zaznaczone, że mamy szansę na wyjście z grupy do fazy pucharowej, czyli 1/8 Mistrzostw Europy, ale to byłoby na tyle. Osiągamy 1/8 i lecimy z powrotem do Polski. Tutaj nie liczyłbym zbytnio na to, że powtórzylibyśmy sukces z roku 2016, gdzie dostaliśmy się do fazy pucharów ćwierćfinałowych. Wtedy pokonała nas Portugalia w rzutach karnych, z tego co pamiętam, a tym samym wypracowała sobie drogę do finału, w którym odniosła sukces i zwycięstwo.
Ogólnie właśnie ten obraz gry naszej reprezentacji, ten strasznie nerwowy, mało optymistyczny, taki trzymający w napięciu. Tu już nie chodzi o to, że to same Mistrzostwa Europy, ale będziemy musieli się dużo napracować, by naprawdę wyjść z grupy, by nie zostać na ostatnim miejscu. Każde z państw będzie grało tutaj zażarcie. I teraz tak, co jeszcze tutaj do tego, wracając do gry Polaków, że dalsza gra uzależniona właśnie będzie od gry innych państw z trzeciego miejsca, najwyżej drugiego. Innych z innych grup, z których później mielibyśmy się w 1/8 spotkać. Ja tutaj właśnie z ciekawości zwróciłem uwagę, na jakie państwo moglibyśmy trafić i krąży mi państwo Dania. Ale czy tak miałoby być, czy tak będzie, no to się przekonamy. Mówię, tak tego typu rozkłady to one przypominają tutaj jak wytypowanie szóstki w totolotka, a więc są wysoko ryzykowne. A ja w przeszłości tutaj właśnie również w innych tematach typu Eurowizji, które Polska zajmie miejsce i tak dalej, to były sukcesy. Tak, to prawda, ale odnosiłem sukcesy i akurat ten rozkład, te rozkłady, które wykonałem dziś, bardziej mają jakby zadośćuczynić ciekawości. Wiadomo, człowiek i tak będzie za naszymi, za Polakami, bez względu na to, co karty mi powiedziały. I teraz zmierzając do końca, skupiłem się również, jakie państwo europejskie zostanie mistrzem Europy w 2021. Ciekawostka taka, bardzo mocno jest zaznaczona Francja, że Francja będzie zamiatała dosłownie podwórko. Ale też poza Francją drugi kraj to Włochy. Możliwe, że te dwa państwa staną naprzeciw siebie jakimś cudem w finale.
I ta Francja. Kręci się ta Francja, na samym końcu akcent bardzo mocny, silny Włoch. Ja tutaj i Francja, i Włochy, bo karty ukazywały mi region bardziej taki ciepły, taki mniej deszczowy, ciepły, a wieczny. Tym razem właśnie prawdopodobieństwo jest trudne do jednokierunkowego określenia też naszej gry podczas Euro 2021, które będzie wyjątkowe, bo rozgrywane w różnych krajach Europy, zakończone finałem na Wembley. I to wszystko w tym temacie. Jak będzie, przekonamy się sami. <clears throat> Rozkład i ogólny obraz wykonany 17 maja 2021.